No co jest, ziomek?
Ty, gdzie ty jesteś? Czekam na ciebie w galerii, kolejka dzieciaków już jest ogromna. Ty miałeś prezenty wręczać.
Stary, nie dam rady dzisiaj. Wczoraj poszedłem w taki kur... melanż, że w ogóle dzisiaj to ja nie ogarniałem, o co chodzi i nie ma szans, żebym pojawił się w galerii. Nie.
Ale, ale, ale jesteś świętym Mikołajem, nie możesz zrezygnować.
Słuchaj, jeszcze raz mnie nazwiesz świętym i ci wsadzę renifera w wiesz gdzie. W głowie mu się pomieszało. Mam dosyć tego.
Mikołajowi odbiło. Nie wiem, co on bierze, ale grubas myśli, że jest gwiazdą rocka. Ja tu wszystko zaplanowałem, objazdówkę po galeriach, spotkania z dziećmi, wszystko ugrane i pff, dupa.
Ech, mam dość. Co roku to samo. Mam dosyć tych wszystkich małych gówniaków, ich matek. Nie ma takiej sytuacji, żeby kurde przynajmniej raz w roku jakiś szczeniak nie naszczał mi na spodnie. Po tym wszystkim <clears throat> muszę jeszcze wchodzić po tych kominach, przeciskać się. Nie ma z tego pieniędzy, a i tak nie mam na co wydawać, bo przecież siedzę w tej Jap- Laponii. Dosyć tego.
Ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym.
No siema, gdzie ty jesteś znowu?
No i właśnie podjechałem na siłkę, bicka będę sobie pompował. Wiesz, dzisiaj jest e, impreza z krakowskimi śnieżynkami, muszę dobrze wyglądać.
Mikołaj, znowu prowadzisz na podwójnym gazie.
Człowieku, ja jestem Mikołajem, mnie zasady nie obowiązują. O. On zawsze robi panikę. Tak naprawdę to dzisiaj jest impreza ze śnieżynkami, a od małego węgorzyka jeszcze nikomu się nic nie stało. A prawda jest taka, że te śnieżynki, no popatrzcie na mnie, każda by chciała Mikołaja, a wolę te śnieżynki niż te ich matki, kurde, te dzieciaki, to wszystko. Także ja tam idę robić swoje.
Robimy dzisiaj po treningu fajną fotę na Instagramie, to ci tam trochę podpromuję. No. Co to za ziomek?
Hmm. Nie wiem, czy byłaś grzeczna w tym roku maleńka, ale co byś chciała na prezent od Mikołaja?
Ciekawe, czy on jest faktycznie Mikołajem. Nie tak sobie go wyobrażałam, ale z drugiej strony jest taki męski. Trochę może jest chamem, jest trochę nietrzeźwy, ale trochę go rozumiem. Przecież ma ciężką pracę.
Ziomuś, ty jesteś... Ja cię dupcę, ty jesteś tym Mikołajem z Laponii.
Tak, to ja. Słuchaj, jestem najprawdziwszym Mikołajem. <clears throat> Wiadomo, się troszeczkę zapuściłem, ale Mikołaj ma co robić. Powiedz mi, maleńka, jakie byś chciała prezenty od Mikołaja w tym roku?
Mikołaju, zaczekaj, ja tutaj mam taką małą listę z prezentów dla ciebie. Weź to ode mnie.
No dobrze, bo tam, o, jest ten kurdupel, z nim sobie załatw wszystkie prezenty, a ja sobie tutaj, słuchaj, podbiję do ciebie z bejrą na Instagramie, poza tym wiem, w który komin mam wejść.
Dobra. Jerunie, całe życie, całe życie czekałem, tyle lat. Grzeczny byłem, kurczę, w końcu Mikołaja spotkałem. On jeszcze taki nabity. Słuchaj, ej, ziomuś, ty jesteś od Mikołaja, bo mnie wysłał do ciebie.
Tak.
Znaczy, malutką listę prezentów. Grzeczny byłem, nie przeklinałem. Czasami się zdarzyło. Słuchaj, wszystko było jak należy. Zrealizuj to, proszę. Ja uciekam na siłkę.
Dobra, okej, okej. Mikołaj! Mikołaj! Jesteś! Wszędzie cię szukałem. Zawsze jest z tobą problem. W zeszłym roku szukałem cię po barach w Amsterdamie, dwa lata temu Ibiza, <laughs> ale w tym roku to już się stoczyłeś.
Morda szczawiu, od tego mam ciebie, żebyś mi pomagał.
Mikołaju, może Mikołaj chociaż jakiegoś tanktopika na trening da. Z okazji Mikołajek.
Masz. I tak nie jesteś w moim typie, dlatego weź go sobie, daj mi już spokój. Masz jeszcze taki gratis od Mikołaja i wiesz.
Dzięki.
Z nim jest coraz gorzej. Miliony dzieci czekają na prezenty, a Gruba znowuż poszedł w korek. Od stycznia wysyłam go z powrotem na odwyk, nie ma innej opcji. Dobrze na siłownię chociaż poszedł, bo Grubas już się do komina nie mieścił.
Może trochę przepocony, ale co od Mikołaja, to od Mikołaja. Na trening będzie zajebisty.
O, tu jesteś maleńka, Mikołaj cię wszędzie szukał. Słuchaj, mam tutaj coś dla ciebie. O.
Nie, nie, nie. To jest e, sproszkowany róg renifera, to wiesz, to nie, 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 nie. E, poczekaj. O, o nie, to też nie dla ciebie, bo się Mikołaj musi inhalować, wiesz. Nie mogę być chory w grudniu, ale jest coś specjalnego, poczekaj. O, kremik prosto z Mikołaja. Zobacz. Dla ciebie.
Dziękuję, Mikołaju, to miłe. Całe życie myślałam, że jesteś jednak inny.
Wiesz, maleńka, to było zanim odkryłem Instagrama, imprezy w Cancun, biały pył. Mam kilka historyjek, mogę ci popowiadać wieczorem.
No nie wiem, Mikołaju. Ja cały rok byłam grzeczna, nie spotykam się z obcymi.
Dobra, słuchaj, bo szuka mnie ten kurdupel i ten twój kumpel, który liczy na darmowe prezenty. Także ho, ho, ho i do zobaczenia. Jeśli chodzi o bajerkę... Jeśli chodzi o bajerkę, to nie mam sobie równych. No popatrzcie na mnie. Kto by nie chciał z Mikołajem? Jeżdżę trochę po świecie, e, poznaję troszeczkę różnych kobiet. A jak któraś zasłuży, to zabieram na przejażdżkę saniami, a potem kto wie.
No i styka. Mam dosyć grubasa. Już odmroziłem sobie stopy od szukania go po całej siłowni. Alkus jeden. Tyram za dwóch, za najniższą średnią krajową i co z tego mam? Nic. Wszystko jak krew w wodę. Koniec tego. Zajmę się hodowlą karpi, chociaż tyle będę miał z tego. Ha, tu jesteś. Autem jeździsz po mieście, a sanie co? Pod domem stoją. Pijesz, dupy podrywasz, nieświadomy, ewidentnie. Galerie handlowe odwiedzić miałeś, dzieciaki czekają, a przed dobranocką kto będzie robił ho, ho, ho? Co się z tobą dzieje?
Mordo, nuda na maksa, naprawdę. Weź ty skocz po moje sanie, przyjedź dostawę z Kolumbii i koniecznie beczkę piwa, bo gramy dzisiaj w beer ponga i przegrany siada gołą dupą na klocku lodu.
Nie, te, te, tego nie będzie. To ja, koniec. Dzwonię do szefa.
Jakiego szefa? Tego szefa?
Tego szefa. Halo? Halo, szefie? Halo, szefie, ma, mamy problem. Grubas jeszcze odwalił bardziej niż rok temu. Jest masakra, nie wiem, co już z tym robić. No, szefie, potrzebuję pomocy. Mhm. Mhm. O, fu, to brutalne. O Boże. Dobra. Mhm. Okej. Jak tu jest jeszcze, to mu przekażę. Mhm. Bez odbioru.
Daję ci ostatnią szansę.
Człowieku, nie widzisz, że ja rozmawiam? Za grosz kultury i taktu.
Nie no, ja nie chcę przeszkadzać.
Dzwoniłem do szefa, powiedział już swoje. Tak? Ściemniasz, nie robisz, na koniec dnia nie masz z ciebie żadnego pożytku, więc stwierdziliśmy, jeśli nie chcesz być Mikołajem, to znajdziemy ci inne zajęcie i zrobimy cię politykiem.
Dobra, kapusiu. Słuchaj, teraz to już przesadziłeś. Chcesz Mikołaja? Dostaniesz Mikołaja. Ty, chodź tu!
Mikołaju, wiedziałem, że jesteś mi ziomkiem.
O, słuchaj, masz teraz czapkę, masz resztę rzeczy, brodę sobie kupisz, teraz ty jesteś Mikołajem. Chodź, maleńka.